Cześć, z tej strony Dawid Zieliński i witam Ciebie serdecznie w dzisiejszym wideo. Dzisiaj tak naprawdę pokażę Wam, jak ja bym się przygotował, jeżeli zamierzam robić reklamy w Google Ads, to o co bym najpierw zadbał, żeby mieć dostęp, żeby nie mieć później problemu, żeby może prosić informatyka, żeby udostępnił mi coś, żeby prosić kogoś, żeby mi założył na przykład tą daną platformę reklamową czy daną platformę analityczną. Dlatego chciałbym to wszystko tak poukładać w całość i pokazać Wam, jakie po prostu takie narzędzia ja bym przygotował sobie, zanim jeszcze w ogóle rozpocznę robienie reklam. Także zaczynam od listy. Po kolei po niej przejdziemy punkt po punkcie i powiem, dlaczego to narzędzie akurat jest ważne. Mamy na pierwszym oczywiście Google Analytics. Jest to jedno z moich ulubionych narzędzi, ponieważ Google Analytics jest po pierwsze darmowe, jest to platforma też googlowska, tak samo jak Google Ads, dzięki czemu mamy taką stuprocentową integrację między tymi dwoma narzędziami, a można po prostu bardzo fajnie dużo wniosków wyciągnąć takich analitycznych dla siebie i dla swojego biznesu. Kolejnym narzędziem jest oczywiście Google Ads. Jest to platforma reklamowa, która po prostu posłuży nam do tego, żeby robić te płatne reklamy. Czy zarówno w sieci wyszukiwania, czyli w wyszukiwarce Google, czy może też taka sieć reklamowa, czyli na takich stronach partnerskich, którymi Google ma po prostu umowę, że może tam wyświetlać też takie banery. Kolejną jest platformą, taka jest Google Search Console. Google Search Console pozwala nam sprawdzać tak naprawdę, jak nasza strona się optymalizuje. Dzięki temu możemy zobaczyć, na jakie frazy się wyświetlamy, na jakiej pozycji jesteśmy na danej frazie, ile osób, jeżeli wyświetli się nasza strona, kliknie na naszą stronę. Możemy też tworzyć tam mapę całej witryny, dzięki czemu możemy sprawdzać różne błędy, na przykład, które się pojawiają na stronie i wtedy Google Search Console nam wysyła taką informację, że na przykład mamy zbyt blisko klikalne elementy na mobilu. Tak? Kolejnym narzędziem jest Google Tag Manager. Uwielbiam to narzędzie, ponieważ dzięki Google Tag Manager ja nie muszę się prosić informatyka, żeby mi coś zrobił. Nie muszę płacić 100, 200, czasami 500, 600 zł za to, żeby wkleił jeden prosty kod. A słyszałem historię, że niestety firmy kasują takie pieniądze, po prostu bazując może troszeczkę na niewiedzy osoby, ponieważ nawet jak informatyk siada, to jego godzina kosztuje może 100, 200, ale nie, że za 5 minut pracy dostaje na przykład 1000 albo 600 zł. Tak? Dlatego wolę takie rzeczy robić sam, a Google Tag Manager pozwala mi jako osobie, która nie potrafi kodować, bardzo dużo rzeczy zrobić samemu.
Kolejną rzeczą jest Google Moja Firma. Google Moja Firma, po pierwsze jest to wizytówka, jeżeli chodzi o Twoją firmę w wyszukiwarce Google, ale też Google Moja Firma pozwala Ci zrobić rozszerzenie na lokalizację, dzięki czemu po prostu jeżeli są Google Maps, to też możesz tam swoje reklamy wyświetlać. Jeżeli chodzi o YouTube, jeżeli prowadzisz taki kanał na YouTubie, jak ja na przykład w tym przypadku, to warto po prostu połączyć Google Ads z YouTube'em, dzięki czemu możesz na przykład robić też takie reklamy remarketingowe do osób, które oglądały Twoje wideo, subskrypcje i tak dalej. Kolejnym Facebook Manager. Jest to kolejna platforma taka reklamowa. Może nie ma to związku, jeżeli chodzi o same Google Ads, tak? Ale po prostu dzięki menadżerowi reklam możesz stworzyć pixel Facebooka, a pixel Facebooka w przyszłości pozwoli Ci zrobić na przykład remarketing na osoby, które weszły z reklam w Google Ads na Twoją stronę. Czyli po prostu z jednej platformy pozyskujesz ruch, a z drugiej platformy robisz sobie remarketing. Też jest to często stosowane i okazuje się, że ta skuteczność jest całkiem nawet fajna w niektórych przypadkach. Nie zawsze to zadziała, ale warto na pewno spróbować. Kolejną rzeczą jest Facebook Fanpage. Tutaj akurat to nie jest potrzebne, jeżeli chodzi o Google Ads, ale ja to po prostu wymieniłem, żebyś o to zadbał, bo jeżeli w przyszłości będziesz chciał robić reklamy w Facebook Managerze reklam, no to ten fanpage będzie wymagany. Jeżeli prowadzisz e-commerce, to oczywiście Google Merchant Center. Google Merchant Center, można powiedzieć, to takie miejsce, gdzie ty importujesz plik o twoich produktach dostępnych na sklepie i to jest taka baza po prostu, dzięki czemu później będziesz mógł połączyć Google Merchant Center z Google Ads i zaciągać ten plik danych do Google Ads. Dzięki czemu będziesz mógł tworzyć takie reklamy produktowe. Pewnie jak wpiszesz na przykład, załóżmy, pierścionek zaręczynowy, to pojawi ci się takie boksy z produktami, albo jak wpiszesz zegarek sportowy, to tak samo. To są właśnie kampanie te takie produktowe. Bez Google Merchant Center takich kampanii nie uruchomisz. No i oczywiście, jeżeli robisz kampanię na sklep, nawet jeżeli sprzedajesz usługi, ale w postaci takiej e-commerce'owej, w cudzysłowie można powiedzieć, czyli jest to jako produkt u Ciebie, no to oczywiście potrzebujesz czy to takiej najprostszej wersji, jeżeli chodzi o WooCommerce, którą jak najbardziej polecam na sam początek, ponieważ jest darmowa, no i nie musisz płacić na przykład 300 zł za takie narzędzia miesięcznie. Także Zrobimy sprzedaż e-commerce'ową. Wiadomo, e-commerce musi być. Najlepiej, żebyś miał taki dostęp typowy, już gdzie możesz wkleić różne kody. Bo czasem po prostu będziesz musiał zweryfikować jakieś inne narzędzia, no to właśnie taki dostęp Ci pomoże. No i ostatnim narzędziem, kolejnym takim, który po prostu lubię spędzać czas wewnątrz niego, ponieważ jest to mapa, ta ciepła mapa kliknięć. Ona pokazuje Ci, jak głęboko osoby scrollują, gdzie klikają. No i też można po prostu zobaczyć takie nagranie, jak osoba poruszała się konkretnie na Twojej stronie. Czyli jednym słowem można powiedzieć, że to tak jak ja bym stanął z tyłu Ciebie i patrzył, co Ty robisz na swoim monitorze, będąc na mojej stronie. Także to są te narzędzia, na których ja bym się skupił i na samym początku, nawet przed uruchomieniem reklam, po prostu bym po pierwsze je stworzył i nadał, jeżeli chcę, żeby ktoś stworzył mi ktoś inny, to po prostu poprosił informatyka czy osobę, która się na tym zna, żeby mi stworzyła coś takiego i dała taki dostęp pełny administratora zarządzającego. No po prostu ci się każde z tych narzędzi przyda na jakimś etapie już. No i oczywiście późniejsza konfiguracja, musisz też to skonfigurować, ale zacznijmy właśnie od dostępów, a w kolejnych wideo pokażę Ci, jak każde z tych narzędzi będzie można po prostu konfigurować. Także na dzisiaj to wszystko. Jeśli dotarłeś do końca, no to daj lajka, subskrybuj kanał. Jeśli masz jakieś pytania do tych narzędzi, to napisz je w komentarzu, a postaram się jak najszybciej do nich odnieść. A może też Ty masz jakieś narzędzie, które dodałbyś do tej listy, to też napisz po prostu w komentarzu. Dzięki za obejrzenie wideo. Widzimy się w następnym. Cześć!